Siema, to ja Viper, a to jest Kangurek Kao. Tu mamy śmieszną mapkę, taką wioskę można powiedzieć, taką ala wioskę. Hop, hop. Oczywiście. Hop, hop, trzeba ten młyn skasować. Będziemy le lecieć, lecieć, jeździć na snowboardzie, moi mili. Snowboard z kangurkiem Kao, och. Każdy o tym marzył, czyż nie? Moi mili. No, trzeba tak. Hop. Hop. Dobra, mamy pięść. Rękawice bardziej. Sekundo, sekundo, sekundo. Jest pięknie, tak, ułożone wszystko. A w tym się nie chcę zbierać tych monet wszystkich. Jezu. No gdzieś, no, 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 łopa, łopa, Gangnam Style. To i hop, hop. Mi się tam nie chce iść dalej. No, o. Dobra, tam hop, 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 hop. I snowboard, na to czekaliśmy. Strzałka do przodu to przyspieszenie, strzałka w dół ręczny. Tak, hop, hop. Kurde, nie zebrałem monet. Wiele razy kosiłem tutaj, o Jezu. Mówiąc wiele razy to... Wiele razy. Ajajajajajaj. Nie mogę monet zbierać po prostu. No i finito. Snowboarding był w takim wydaniu. Nie możemy wrócić. <laughs> Spadłem, ale polewa. No ale dobra, przynajmniej może monety zbiorę te, jakieś te dwie na przykład. Przykładowo te dwie, snowboarding się udał przynajmniej. Ale to krótko było na snowboardzie. No jeszcze tam mamy sześć monet, mi się już nie chce ich zbierać. No dobra, tutaj spróbujemy zebrać to resztę. Kurde, nie zebrałem. Do trzystu monet, żebym doszedł. Hop, hop, hop. Znowu nie zebrałem.
Łop. Łop. Łop, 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 łop. Cicho, nic nie było, ale to było śmieszne, kurde, żeby tak przegrać, tak zginąć w takim wykonaniu. O. A, tyłem skoczyliśmy. I mamy trzysta monet. No teraz zbieram je jakoś. Monety nie zabrałem. No ciężki ten zakręt był. Znowu i finito, moi mili. Hop, hop. Kolejny poziom będzie jakiś hardkorowy. osiemdziesiąt trzy monety. No dobra, to w następnym odcinku zagramy na tej mapie. I to będzie szósty, ile będzie ich map? trzydzieści. Dochodzimy do tego jeszcze kilkanaście odcinków. No dobra ludzie, to trzymajcie się ciepło. I w następnym odcinku zagramy na tej mapie. Odpalmy sobie przynajmniej ja. To znów jakaś jaskinia. No taka... No nie lubię tych jaskiń. Albo zagrajmy w tą jaskinię jeszcze przy okazji. Oho. No co jest? Pięści nie mogę wziąć. Sekundę jeszcze. Nie mogę tego wziąć. Serducho, eee tam. Wolę poskakać.
Łop. Kurde. Dobra, tam życie, kij z życiem, trzeba Eskimosa ubić. Już ty. No ten odcinek też, znaczy ten odcinek, ta, ta mapka też krótka. C C C P. Nie wiem, co to jest. No ale przynajmniej monety zbiorę te, których nie zebrałem. Op. Nie. Cicho, ci. Nic nie było, ale nic się nie stało przecież, moi mini. Mam jeszcze trzy życia. Chyba że zginę znowu. Hop, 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 hop.
No i dobra, i zakończymy ten odcinek. Dwie mapki przeszliśmy. A może i trzecią byśmy przeszli. Nie no, to może w następnym odcinku się zgadamy, że w następnym odcinku trzy mapki przejdziemy. U, to będzie może jakaś ciekawsza. Ale to zobaczymy w następnym odcinku, zapiszemy grę. Tego nie wiem. Hop. No to trzymajcie się, moi mili, siemaneczko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Siemka.